Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją kolejnego albumu, który wykonałam. Jest to album w tematyce dziecięcej, chłopięcej. Jak już pewnie zauważyliście, ja naprawdę bardzo, bardzo lubię wykonywać albumy właśnie z okazji na przykład narodzin, tak jak tutaj miało to w tym przypadku. I ten album jest prezentem z okazji narodzin małego Wiktora. Album ma wymiary dwadzieścia jeden i pół centymetra na osiemnaście centymetrów. Karty w środku są o jeden centymetr mniejsze. Wykonałam go na bazie kraftowej. Na okładkę użyłam laminowanego papieru od Craft O'Clock i wykorzystałam tutaj również dwie kolekcje ze sklepu Craft O'Clock. Jest to kolekcja Sweet Prince i Lovely Prince. Jeśli chodzi o wielkość tego albumu, to w środku składa się z pięciu kart. Tak wygląda grzbiet albumu. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Tu jest tylko moje logo. Dziurkacz brzegowy, który będzie się pojawiał w całym tym albumie, to jest dziurkacz brzegowy od Marty Stuart, który ostatnio Wam pokazywałam w moich zakupach. Jeśli chodzi o okładkę, no to jest oczywiście bardzo, bardzo prosta. Mamy tutaj Enamel Dots z Empiku, które również będą w całym albumie się tam pojawiać. Napis wycięty przy pomocy wykrojnika, to jest imię chłopczyka, dla którego będzie ten album, dla małego Wiktora. I całość wiązana jest na satynową wstążeczkę w kolorze niebieskim. Album jest dla osoby, dla rodziny, która nie porozumiewa się w języku polskim, dlatego napisy są po angielsku, tak samo jak na przykład tutaj metryczka. Wszystkie napisy, metryczki, elementy do wycięcia to jest kolekcja właśnie od Craft O'Clock, Sweet Prince. Mamy kieszonkę, w kieszeni znajdują się maty. Jedna to jest mata na przykład na wklejenie sobie zdjęcia, a tutaj mamy metryczkę do napisania danych maleństwa i napis yy, Witaj na świecie po angielsku. Do tego mamy tutaj taki śliczny prezencik, te enamel dots, o których wspominałam. Pierwsza strona to jest klapeczka na magnes, zamykana z taką śliczną ramką. Tę ramkę widziałam wielokrotnie u Asi Szulik. Napisałam właśnie do niej, czy mogłabym powiedzieć, gdzie ona je kupiła, bo mi się strasznie te ramki podobały i Asia była na tyle miła, że podesłała mi linka i, i mam już swoją ramkę, także wykorzystałam ją właśnie w tym albumie. Ona jest tutaj z folią. Mamy taką małą białą kartę, za któ-, na którą możemy sobie wkleić zdjęcie i tutaj, e, później wsunąć. Taki śliczny bobasek z misiem i napis. Całość otwieramy sobie w ten sposób i w środku znajduje się kieszonka. E, w kieszonce są maty, maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście centymetrów. Jedna jest oklejona, druga jest po prostu w kolorze, e, kraftowym. Ten dziurkacz, mimo że nie jest może jakiś typowo, e, dziecięcy, to naprawdę bardzo fajnie, mm, sprawdził się w tym projekcie. Na tej stronie jest misiak z dużą matą na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów i z podpisem. Kolejna strona to jest belly band, belly band z misiakiem i mamy w środku maty na zdjęcia. E, ja uwielbiam albumy dziecięce, format prostokątny i kraftowy papier, więc ten album ma to wszystko, e, co lubię najbardziej. Mam nadzieję, że się Wam będzie, e, podobał, bo mi się bardzo fajnie nad nim, e, pracowało. Jeśli chodzi o tą stronę, to tutaj jest, em, harmonijka na zdjęcia, e, z kartą i otwieramy sobie w ten sposób i mamy miejsce na dwa zdjęcia i na dwa kolejne tutaj. A z tyłu mamy włożone duże maty na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów. To jest słoneczko z serduszkiem takim. Ten papier w gwiazdki w ogóle jest przepiękny, strasznie mi się podoba. Bardzo fajnie, y, pasował do tego albumu. Na tej stronie jest, y, podwójna kieszeń. Tutaj znajduje się jedna mata na zdjęcie dziesięć na piętnaście centymetrów, dwie mniejsze na zdjęcie dziewięć na trzynaście. W ten sposób się prezentują, y, również te enamel dots z Empiku. Tutaj mamy taką kartę z króliczkiem albo zajączkiem pod parasolem. Otwieramy sobie do góry i jest miejsce na dwa zdjęcia. Ja Was bardzo serdecznie przepraszam, jeżeli są jakieś, e, hałasy w tle, ale nagrywam film <laughs> dość późno, późno w nocy, e, więc mam nadzieję, że nic nie będzie słychać, e, z zewnątrz. Jeśli chodzi o tą stronę, to otwiera się w ten sposób i tutaj mamy kieszonkę. W kieszonce są maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście centymetrów i jest taki fajny króliczek, e, na, na księżycu siedzący. I tutaj jest belly band. W belly bandzie są maty na zdjęcia dziesięć na piętnaście centymetrów. E, I tutaj mamy jedną oklejoną, a drugą po prostu w kolorze, e, kraftowym. I tutaj jest taki, mm, taki die cut z kolekcji, e, taka chmurka z serduszkami i całość się nam oczywiście zamyka na magnesik.
Tutaj jest po prostu dwie maty na zdjęcia, takie na zdjęcia dziewięć na trzynaście centymetrów, od razu już wklejone, bo to album dla osób, które nie mają nic wspólnego ze scrapbookingiem, więc ja też zawsze staram się te maty wklejać. Myślę, że one dużo ułatwiają osobom, które nie mają za wiele do czynienia z scrapbookingiem lub widzą taki album po raz pierwszy. Na tej stronie jest wodospad. Wodospad w inny sposób niż zwykle zrobiony, dlatego że on ma zamknięcie tak <laughs> bardziej ukryte. Jest to magnesik, który znajduje się tam w środku. Jak widzicie, wszystko się tutaj ładnie trzyma, ale kiedy podniesiemy go sobie w ten sposób, no to mamy miejsce na kolejne zdjęcia, czyli taki klasyczny wodospad, wykończony również tym samym dziurkaczem brzegowym Marty Stuart. I po zamknięciu tego wszystkiego ładnie nam się to razem wszystko trzyma, nic, nic tutaj się nie rusza. Na tej stronie jest taka duża, duża książeczka na zdjęcia trzynaście na osiemnaście centymetrów, w ten sposób otwierana. I tutaj dołożyłam jeszcze napisik. Można wkleić sobie te właśnie duże zdjęcia trzynaście na osiemnaście centymetrów, albo można sobie wkleić aż cztery zdjęcia dziewięć na trzynaście. Również się tutaj bez problemu zmieszczą. Można je sobie odrobinę dociąć, żeby w dalszym ciągu była ta taka fajna ramka dookoła, ale zmieszczą się tutaj bez problemu. Na tej stronie taka tradycyjna kieszeń dolna z matami na zdjęcia, maty w rozmiarze dziesięć na piętnaście. I na ostatniej stronie znowu bardzo podobny wodospad do tego, który przed chwilą mogliście zobaczyć. Tylko tutaj zrobiłam go w takiej malutkiej, malutkiej wersji z wykorzystaniem tych kart. Tutaj jest ta z napisem Sweet Sweet Baby i również w ten sam sposób się otwiera. I mamy miejsce na mniejsze zdjęcia. Wszystko tak samo wykończone tym dziurkaczem. Enamel Dotsy, a tutaj maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście centymetrów. I ostatnia strona. Mm, tutaj zależało mi na tym, żeby znalazło się miejsce na życzenia, więc wkleiłam sobie kopertę, którą już widzieliście na pewno w wielu moich albumach. Jest to koperta z Empiku firmy Rosie Studio. Otwieramy ją w ten sposób i w środku właśnie znajduje się taka bardzo prosta kartka, a właściwie takie miejsce po prostu na wpisanie kilku słów. Po... Później można sobie tą karteczkę postawić na przykład na szafce, a tutaj schować zdjęcia czy jakieś pamiątki, nie ma problemu. Dodatkowo tą kopertę również wzbogaciłam tym ślicznym misiakiem na chmurce, napisem i również tymi enamel dotsami z Empiku. I tutaj z tyłu jeszcze kolejne maty. Maty na zdjęcia dziesięć na piętnaście, jedna oklejona, a druga zwykła.
Tak na wszelki wypadek, lepiej, żeby było tego miejsca na zdjęcia więcej niż mniej. Tak się prezentuje ten album na bazie kraftowej. Wiem, że na pewno Madzia z kanału Madziulowe Handmade też robiła ostatnio chyba z tej kolekcji właśnie, na też na bazie kraftowej, także zerknijcie również na jej kanał. Tak się prezentuje. Mam nadzieję, że się Wam podoba, bo to zdecydowanie e, połączenie wszystkiego, co lubię najbardziej w albumach, czyli format prostokątny, album dziecięcy i papier kraftowy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Czekam niecierpliwie na Wasze komentarze. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o moim kolejnym albumie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.